Piłkarze, może przestaniecie w końcu robić pokazówkę i całować herb drużyny, do której dopiero dołączyliście? Albo nawet jeszcze nie. Dla nas kibiców drużyny to jest coś, czego nie zmieniamy. Kibicujemy im od początku do końca, a wy w trakcie swojej kariery bardzo często zmieniacie swoich pracodawców. Powątpiewam, że ktoś poza młodymi kibicami na poważnie bierze wasze PR-owe zagrywki. Całowanie herbu, mówienie, że od małego marzyliście grać w tym klubie, czy gwarancja tego, że kochacie ten klub ponad wszystko? Przecież to jest bez sensu. Dajmy tutaj na przykład.
Dzień dobry, czy używasz naszej aplikacji? Jeżeli nie, to zachęcam Cię do jej pobrania. Może zaproponuję hot doga na drogę, bądź mamy teraz ofertę specjalną w promocyjnej cenie. Może pani bądź pan coś sobie dobiorą do zakupów. Bardzo polecam i zachęcam. Trzeba znaleźć nowego pracownika. O! Tak, chodź do nas, dam Ci lepsze pieniądze. Zapraszamy. Dobra, podpisujemy nową umowę. Tak jest, już niedługo będę zarabiać dużo lepsze pieniądze w nowej firmie, ale najpierw muszę skończyć z umową w poprzedniej. Dzień dobry. To wszystko? Kartą, gotówką. Można zbliżyć. Uff. Dziękuję. Do widzenia. Kiedyś to była tak przyjemna osoba, a teraz zero zaangażowania.
Z tego przykładu tymi klientami jesteśmy my, kibice, a nagrywam ten film w kontekście ostatniego transferu z Piasta Gliwice do Pogoni Szczecin, Patryka Dziczka. Super Patryk, zmieniłeś klub. Na pewno twoje finanse na tym nie ucierpią. Przechodzisz do, może nie zdobyli więcej trofeów w historii, ale do większej marki, która ma na pewno większe szanse w lidze oraz w grze w europejskich pucharach. Ale jak przez te pół roku będą odbierać cię kibice Piasta, klubu, który w twojej karierze dał ci najwięcej? Rozwinął cię, po powrocie po ciężkiej kontuzji dał ci szansę, odbudowałeś się piłkarsko. Występujesz w innej koszulce, całujesz herb innego klubu. Ja na miejscu kibiców nie podchodziłbym do ciebie już poważnie. Wiadomo, w twojej głowie już są większe zarobki, czyli tutaj możesz podchodzić troszeczkę z mniejszym zaangażowaniem. Nie odbieram ci profesjonalizmu, może będzie inaczej, ale czysto teoretycznie, kiedy wiesz, że będziesz zarabiać gdzieś więcej, tutaj już nie przykładasz do tego wagi. Chcesz po prostu dokończyć swój kontrakt do końca. Jak widzicie, ja fanem Piasta nie jestem, ale gdyby u mnie w Legii był piłkarz, który wiem, że odejdzie po pół roku do innego klubu z tej samej ligi, byłoby mi przykro, byłbym zły. Wiem, to są finanse, to jest ich kariera, to jest ich życie. Ale po co są te zagrywki, że całujesz herb innego klubu? Po co to jest? Jakby, po co całować herb innego klubu, w którym jeszcze nawet nie grasz? Grasz w innym zespole. Przecież to jest... Szkoda to komentować. Nagrywam ten film po to, ponieważ chciałem się z wami podzielić moją opinią na ten temat. Czy się z nią zgadzacie, czy nie, możecie dać znać w komentarzu. Także wy.